Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jestem na świeżo po obejrzeniu najnowszego materiału od twórców gry New World, no i jak zwykle przybywam z garścią najciekawszych informacji, które udało mi się z tego filmu wyciągnąć. Na wstępie twórcy opowiadają o aktualizacji, która w tym momencie jest testowana na serwerze testowym, no i dostajemy potwierdzenie, że nie będzie żadnej nowej zawartości, że jest to tylko i wyłącznie aktualizacja naprawiająca błędy. I nie wiem, czy tylko i wyłącznie, czy aż aktualizacja naprawiająca błędy, ponieważ tych błędów naprawionych jest 1500. Teraz trzymajmy kciuki, żeby wszystko działało poprawnie, tak jak twórcy sobie zaplanowali, żebyśmy po prostu otrzymali na live serwerze jeszcze lepszą rozgrywkę niż mamy aktualnie. Kolejny temat, który został poruszony, to temat eventów. Dostaliśmy informację, że został zrzucony bardzo pozytywny feedback dla twórców po evencie z darmowym weekendem i po Double Exp weekendzie. No i dostaliśmy także informację o tym, że szykuje się event dla crafterów, więc crafterzy, zacierajcie ręce, już niedługo będzie coś dla Was. Kolejna rzecz, bardzo duża rzecz. Uchylono nam rąbka tajemnicy odnośnie kolejnego patcha, czyli patcha w maju. I to jest ta aktualizacja, na którą czekam i gorąco za nią trzymam kciuki, ponieważ dowiedzieliśmy się, że nagrody za pvp i cała progresja pvp będzie działała w całym świecie, czyli progresować w pvp będziemy zabijając graczy w otwartym świecie, wykonując misje pvp, chodząc na napad na posterunki, robiąc areny 3 na 3. Wszystko, co będzie związane z pvp, będzie dawało nam tą progresję pvp i będzie też dawało nam nagrodę, czyli tą walutę. Walutą będzie sól, sól pvp, moi drodzy. Tym będziemy płacili w sklepie PvP, gdzie będą jakieś nagrody do odebrania. Im wyższą rangę w PvP będziemy mieli, tym lepsze nagrody będziemy mogli sobie za tą walutę oczywiście kupować. O progresji to tyle, do tego dostaliśmy jeszcze informacje dotyczące areny 3 na 3. Wiemy, że będzie kolejka dla graczy solo, wiemy, że będzie kolejka dla drużyn całych składów 3 na 3, co jest fantastyczne, bo martwiłem się, że pójdą na łatwiznę i że wrzucą taki miszmasz, że będą z jednej strony mogły być drużyny, z drugiej strony gracze solo, ale otrzymamy to w bardzo dobrej formie. Do tego wiemy, że będzie to best of five, czyli będziemy walczyć jakby do 5 rund, ale drużyna, która wygra pierwsza 3 razy, wygrywa całe starcie. I jedna ważna rzecz dotycząca zasad, to nie będzie tak, że gracze zasięgowi będą sobie biegać i kajtować jakby sobie chcieli przez, nie wiem, 15 minut, ponieważ arena będzie się zmniejszała z czasem. Dookoła areny będziemy mieli ognisty krąg, który będzie się zacieśniał, zacieśniał, zacieśniał. No i jak po prostu ci zasięgowi gracze nie wykorzystają swojej szansy w początkowej fazie zabawy, no to ostatecznie prawdopodobnie dostaną łupnia od melasów.
Kto wie, może będzie warto przeciągać tą walkę. No i coś dosyć ciekawego, to co nie było zapowiedziane tak naprawdę na ten termin, tylko na wakacje, to Party Finder, moi drodzy, pojawi się w maju. Tak, Party Finder, ale tylko i wyłącznie dla ekspedycji. Jak to będzie działało? Gracz, który będzie szukał swojej ekipy, znaczy sobie ekipy do gry na ekspedycji, będzie musiał się udać do wejścia na taką ekspedycję i tam będzie mógł sobie ustalić, kogo szuka, czyli będzie mógł wpisać, jakie role ma w party, jakich ról szuka, jakie levele chce mieć w party, jaki gear score i tak dalej, i tak dalej. I do tego osoba, która będzie się zgłaszała do takiego party, będzie mogła być w pełni przefiltrowana przez osobę, która to party zbiera. Wydaje mi się, że jest sympatycznie, aczkolwiek szkoda, że osoba, która tworzy takie party, takiego party findera, która tworzy grupę na ekspedycję, musi iść do tego przejścia. Wolałbym, żeby to się działo gdzieś w otwartym świecie, no ale jest jak jest, być może przez wymóg tego, że postać, która otwiera instancję, która posiada klucz, no po prostu musi przy tej instancji sobie stać, ale już osoby, które będą dołączały do tego party, no mogą sobie być gdzieś w świecie i po prostu przez ten party finder dołączają do drużyny, co jest na mega, mega plus. Do tego dowiadujemy się także czegoś o tokenach. Tokeny pojawią się krótko po aktualizacji kwietniowej. Przepraszam, tokeny, które będą płatne w sklepie, ponieważ już nie będzie darmowych tokenów. Te dwa darmowe tokeny, które każdy z nas otrzymał na przestrzeni ostatniego pół roku, to były ostatnie już tokeny darmowe i teraz będzie można sobie tylko i wyłącznie kupić za gotówę. Co też wydaje mi się fair, bo nie będzie takich masowych transferów między serwerami. Jak już gildie czy gracze będą chcieli, to będą to bardzo przemyślane transfery. Z takich ważnych informacji mamy jeszcze tylko jedną dotyczącą łuczników. W tym momencie trwają prace nad łukiem, ponieważ jest słaby. Po prostu jest słaby i trzeba coś z tą bronią zrobić, żeby grało się przyjemniej, żeby ta broń była mocniejsza, żeby była chętniej wybierana przez graczy. I w zasadzie z tych ciekawych informacji to by było na tyle. Ja za uwagę bardzo dziękuję, życzę Wam wesołych świąt, smacznego jajka, trzymajcie się ciepło, no i widzimy się bodajże chyba dopiero we wtorek po śmigusie dyngusie. Cześć, cześć!